Siema, siema, tutaj gracz ze wsi. Dzisiaj sobie omówimy tak trochę tą aktualizację. Jest Amber, zrobiłem sobie tak polowanie na nią. Pewnie nie wypadnie, ale otworzymy sobie teraz skrzynek. Bardzo dużo misji zrobiłem, tak w ogóle. Tu już tak za tydzień powinien wlecieć odcinek z Trixie. I otworzymy sobie wszystkie te skrzynki na pewno. Te. I może jakieś stąd też jakieś takie mniejsze. Wszystkie oprócz megaboxów. Odbierzemy sobie też in, te inne nagrody. Te mniejsze. Takie punkty. Golda też odbierzemy. I będziemy już zaczynać. Stąd sobie chciałbym zostawić na długi czas te skrzynki. Odbiorę sobie, jak dopiero wbiję te ostatnie pucharki, których się teraz praktycznie nie da wbić. Chyba że ktoś gra cały dzień i całą noc, to wtedy jest możliwe nawet. I już zaczniemy otwierać. Może coś jeszcze jego wypaść. O, uwaga, do El Primo. On jest chyba troszeczkę lepszy teraz po tym buffie, bo dostał buffa. Podwajacz czterysta, więc super. Uwaga. To jest do kogo? Do tej Colette. Nie. E. Fajnie się tak trochę, na, na, tak śmiesznie. I widziałem dzisiaj, grałem z kolesiem, co miał ten gadżet i nie wiem, jak go użył, bo akurat umarłem na Brawlballu. Dwie rzeczy na razie dostaliśmy. I jeszcze te mniejsze skrzynki. Jakby wypadło, to by było śmiesznie. Star Power. Do Mortisa. Jeny, wreszcie. Tylko że nie ten, który chciałem. Ostatnia skrzynka. I bonus podwajacz żetonów. dwieście niestety tylko. Mogło być więcej. Odbierzemy sobie oczywiście też te odznaki.
Megabox chciałem zostawić, żeby właśnie ją wymaksować jakimś, jak, jakimś cudem od, odblokujemy ją, bo kupować jej nie będę. Właśnie te mniejsze chciałem odebrać, te większe sobie zostawimy. Ładne są te niektóre odznaki u niej. Czy to jest za Big Boxa? Tak, więc to zostawiamy. Czy, bo to jest ta większa. Myślałem, że Megaboxa niechcący otworzyłem. O, ładowało się. I oczywiście sobie też otworzymy, znaczy nie otworzymy, tylko ulepszymy kogoś, bo już pewnie mam z pięć tysięcy golda. Yy, chciałem powiedzieć dziesięć, bo troszkę ten... Yy, yy, nie, nie pamiętam słowa. Super. Pierwszy gold, czy mi się wydaje tak, tak, taki pusty, bez skrzynki. dziesięć tysięcy już mam, więc ulepszymy sobie dużo postaci. Mam też więcej o czterdzieści gemów, bo sobie doładowałem za darmo, żebym dostał. Stąd coś mi nie chce nic lecieć. Mam dużo rzeczy jeszcze do odblokowania. O, dwie naraz. Tylko nie wiem, czy coś teraz wypadło. Na szczęście nie, bo bym nie miał screenshota. I bym był bardzo smutny. No, ostatnie skrzynki z tego, co widzę. Ostatnia skrzynka. Uwaga. I kończymy na jedenastu tysiącach ponad. Zrobiłem sobie dwie mapy w tym edytorze map. Amber jest naprawdę najlepszą z legend moim zdaniem. Teraz będzie miała bu-, buff, nie buffa, tylko nerfa. Zrobię cięcie i będzie wtedy ja mapa y, taki z taką śmieszną nazwę, bo nie wiem, nie wiedziałem, jaką nazwę zrobić.
No, co jest? Zagramy Spike'iem, bo czemu nie? Pokażę wam ją. Mam jeszcze jedną, ale to już może kiedy indziej, jak będziecie chcieli. Troszkę mam lagi, nie wiem jakim cudem, jak gram na boty. Dużo skrzyneczek jest, prawie maksymalna liczba. Chłop się tutaj denerwuje na mnie, widzę. Nie umiem grać w Brawl Stars już w ogóle, chciałbym powiedzieć. Chłop co zrobił? No i jeszcze się cieszy. Chciałbym wam pokazać tą całą mapę, ale oni zaraz będą mnie wszyscy bić. Zostaw mnie. Dynamike. Chciałbym na środek wejść, żeby wam pokazać, ale coś chyba nie idzie. Zostaw mnie, dobra, teraz go zabiję. W tym tutaj miejscu są skrzynki, w tych pustych, tam gdzie nie ma. Eś, idź mi stąd. Jeszcze przeżył, no. To pokażę wam resz- resztę mapy. Tu jest bardzo zamknięta ta mapa zresztą. Po bokach tylko są wejścia, ale tu już wejścia są w strefie do tego. Takie boczne są jeszcze. Yy, nie, to są... O, wszedł do strefy, więc super. Takie emotki tam miałem. A tu w ogóle były trzy T. Ja się tak dziwię, dlaczego wszyscy się tak szybko powybijali. Zagramy sobie jeszcze raz, ale tym razem sobie weźmiemy Mortisa, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Tak w ogóle mam max nową emotkę, jakbyście nie widzieli. Znaczy nie emotkę, tylko tą, tą dziwną. To jest lepsze. Jak widzicie, tutaj są skrzynki. Akurat mnie zrespiło w takim miejscu, gdzie muszę sobie iść na bok, bo już widzieliście tutaj. Tu jest usunięty bot, bo wszędzie, gdzie są skrzynki, tam są respy. No co, przecież sobie... Ale to jest bez sensu. Włączyłem gadżet, nie, nie atakując i mi się nie zaliczyło. Więc no znowu weźmiemy sobie teraz trochę tych.
Możesz mi nie lagować na botach. No jaki to jest scam. Dobra, mamy cztery. No nie, tutaj trzeba szybko uciec. Dobra. Mało miejsca jest tutaj. Tu się biją, widzę. On ma dwa, więc nie powinien mi nic zrobić, gdy pod, go podjadę. Ale mnie pewnie zabije. Jednak mnie nie zabił. I to wygląda tutaj tak. No to jest już takie, tutaj nie przejdę niestety, ale są jeszcze tu właśnie takie o. Ona będzie chciała mnie zabić i umrze, więc fajnie. No więc to tyle. Jak na razie. Jeszcze te nowe motki dali właśnie, dlatego mam te inne. Mogę wam pokazać. Rosa ma też inną animację. Tu jeszcze niestety nic nie mam, bo nie ma tego wyzwania. Ale jak tu wygląda u Tary, bo pamiętam, że na Tarze, nie wiem, czy to się mówi tak, się odmienia. Właśnie jest takie coś i to jest jedyne takie. Tu można, nie, to zrobimy tu. Tak. I mam też na szelce, z tego co pamiętam, tylko gdzie ona jest? dziesięć minut już. I nie mogę znaleźć Shelly. O, jest tutaj. Czemu mi się popsułeś? Czemu nie mogę tu wstawić tego? O, mogę już. Złą będę miał tą. No więc to tyle. I jeszcze nowy tryb wam pokażę, na którym Barley jest... Jest yy, Cox. To będzie ostatni meczyk, bo yy, nie widzicie, która jest godzina. Bo chłop się leczy. Jak widzicie, po sto jak rzucam. Kruk też jest dobry. Bo jak trafi, to on się już ciągle będzie leczył.
Dobra, on sobie też nabija ulta przy okazji, a ja będę się leczył swoimi rzutami. Jeszcze tutaj rzuciłem w niego, trafiłem. Bo tutaj się nie leczy tak, tak samo z siebie, tylko właśnie się traci zamiast leczyć. Więc rzucam i atakuję, przy okazji się leczę, więc on naprawdę jest, dzięki temu jest kozacki. Jeszcze, że rzuca przez ściany. Tu niestety zabrał mi killa. I tutaj on nie wejdzie, bo mu nie pozwolę na to. Oh no. On nie przejdzie na szczęście. Tak jak mówiłem. Przez to, że miał tarczę, bardzo mało się wyleczyłem. On będzie teraz miał mniej niż ja, bo ja się leczę po te sto. I zaraz zabiję tego chłopa. No oddaj! No nie, no jeszcze mnie zabił. Jakim cudem? I ten kruk sam się zabił też właśnie. A ja już właśnie teraz kończę odcinek, bo jest dobry, ale ta mapa jest akurat zła, bo nie miał, nie miałem klubów dla niego, dlatego przegrałem. Miałem tylko jednego. I już się z wami żegnam i do zobaczenia, gdy będę odbierał cały karnet. Nara!